Hola todos, witam wszystkich. Dziś jestem w Las Palmas, a dokładnie na plaży El Confital. Moi drodzy, to jest naprawdę Surfer's Paradise. Co to tutaj się wyprawia? Zobaczcie, jak gość leci. Co się tutaj wyprawia, to jest po prostu niesamowite. Jest to chyba najlepsza plaża. Nie wiem, aż tak dobry nie jestem, żeby się wypowiadać, ale mam wrażenie, że jest to najlepsza plaża na Gran Canaria, jeżeli chodzi o surfing dla zaawansowanych. Bo to, co się tutaj wyprawia, to cała wyspa teraz jest płaska, a tu przychodzą znikąd, po prostu znikąd dwumetrowe swelle. Jest bombastycznie.
All right, look at this guy.
I see.
Bro, from here shooting the video. When Anka came here, here is the position and you see perfect.
To pokażę wam troszeczkę z Las Canteras i zobaczymy, jak się sytuacja potoczy. Może nawet wejdziemy sobie pod wodę. A co mi tam? Także póki co pozdrawiam was tutaj z... O, no a właśnie, tu jest Jasmin jeszcze ze mną, tak w ogóle, to już go znacie.
Yeah, I'm here, I'm here, I'm saying what you say.
<laughs> Yeah. Znacie go z innych filmów zapewne. No i co, no to lecimy do Las Palmas. Widzimy się za chwilę, yo.
Do widzenia.
No i jestem, moi drodzy, w Las Canteras, na Las Canteras Beach, a w zasadzie tutaj na jej promenadzie. Mieliśmy iść do wody na snorkeling, no ale woda jest biała zupełnie, no piasek jest wszędzie i nic nie widać, w związku z czym zmieniamy plan. Walimy na jakąś pizzę, coś zjeść, kawę wypić i sobie na spokojnie w drodze gdzieś w Arinadze być może zatrzymamy się. Ludzi jak widać troszkę jest, troszkę parasoli, ale na deptaku to tak średnio. Mamo, konio! <laughs> No. No jest palemki, są apartamenty, hotele, jest git. Wiecie jak jest. <laughs> Jest dobrze. Idzie Jasmin, wozi się po dzielni. On tu gdzieś w sumie pracuje niedaleko.
This one looks like Local.
No yeah, but we go for pizza, no? You are stubborn. Where do you work? Tell us, tell my friends from YouTube, my subscribers, where do you work? You work somewhere here, no?
No, I'm not working over here, but it's 2 kilometers from here.
2 kilometers away, so it's not far like for fucking Las Palmas, no? No, it's not far, definitely. Nie, nie jest daleko, przez 2 kilometry.
No, especially if you have longboard or this scooter now.
Ah, yeah, he's using longboard. Yeah, tell us the story. <laughs> You're using longboard to go, but first you come here with the bus, no? From the south. <laughs> Ah, come on, it's transmission live. <laughs> Yeah, he's cried there.
All right. Oh my God. You make me feel that I like fucking Kelly Slater, you know?
Kelly Slater on the skateboard. <laughs>
But you know me.
No nie, ogólnie jest tak, że... Bo ja wiem, jak to jest, tylko tak chciałem, żebym wam powiedział, ale się wstydzi chyba. Nie, no przyjeżdża tutaj autobusem sobie i potem sobie po Las Palmas dyma na tym, na longboardzie. No bo jak widać jest tutaj...
Is it someone watching us?
Nah, I'm recording video, but it's not live. I was joking. Ale jak widzicie, no te chodniki są takie, że tu łatwo się jedzie, nie? Więc pomyka sobie tutaj takim longboardem. Długą deską skateboardową, nie taką do trików, tylko taką długą, co się tak fajnie kruzuje trochę jak na surfingu. No i tyle. I sobie tak jedzie do pracy. No tak, jaki styl ma, bo nie ma prawka. Tak to jest. Dobra, idziemy na pizzę. Widzimy się za niedługo. No, w ogóle to tak się szyby ryje, bo wiecie, dla kułatych to 4:20 i jest taka właśnie godzina. <laughs> A teraz możecie zobaczyć, jak wygląda woda. No i właśnie z tego tytułu nie wchodzimy, bo to wygląda jak żółta rzeka w Chinach, a nie Ocean Atlantycki. No ale mimo wszystko co, no polecimy dalej, z drugiej strony będzie dobrze. No to czasami tak jest, że się taka woda robi. Jezus, jak one skrzeczą te papugi, to jest po prostu nieprawdopodobne. No i moi drodzy, jestem z powrotem. <laughs> Miało być tak pięknie, a wyszło jak zwykle. Ci, co oglądają mnie trochę dłużej, to rozpoznają na pewno miejsce. Jestem w San Agustin, <laughs> plaży, której jestem najczęściej. No niestety snorkeling nie dojdzie do skutku dzisiaj z różnych przyczyn. Ale tak czy siak dzień jest fajny, to taki krótki vlog dla was. Często ludzie pytają, jak wygląda statystyczny dzień i taki statystyczny dzień, gdzie pracy z pół dnia, a nie cały, to tak bardzo często wygląda. No i tyle. I dziękuję bardzo tym, którzy wytrwali do końca. Standardowo pamiętajcie o subskrypcji i widzimy się już za kilka dni. Pozdrawiam was, cześć.